Marta Cienkowska. Kojarzycie? Do tej pory to była wiceminister kultury, dziś minister kultury. Pojeździła sobie za nasze. Tak, tak, szanowni państwo, informujemy o tym, że gigantyczny jest deficyt budżetowy. Na przyszły rok to może być turbogigantyczny, wielkie zadłużenie. A pani dzisiejsza minister, będąc jeszcze wiceministrem, no trochę sobie pojeździła. Nie wiem, jaki to ma sens, że wiceminister kultury jeździ po całym świecie za grubą kasę. Co to przynosi dla państwa polskiego? Nie mam pojęcia. Ale posłuchajcie, jak ustalił Super Express, Marta Cienkowska, nowa minister kultury, a wcześniej wiceminister, odbyła 27 zagranicznych podróży w ciągu ostatnich 2 lat. Najdroższa delegacja do Australii kosztowała podatnika 50 tysięcy złotych. Szanowni Państwo, 50 tysięcy złotych na podróż wiceministra do Australii. Kultury. Wiecie, żeby to chociaż jakiś interes zrobiła. No, jednak my chyba powinniśmy dbać o naszą lokalną tu kulturę. No, można polecieć do Australii w ramach jakiejś delegacji większej, rządowej, nie wiem, z prezydentem, no jak już leci i pozałatwiać pewne sprawy. Po co to ci ludzie tak latają za te grube pieniądze? Co to daje? Co nam to załatwia? Ale posłuchajcie, oprócz Australii ówczesna wiceminister ruszyła także do takich państw jak Malta, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Japonia, Uzbekistan. Łączny koszt wszystkich 27 dni podróży wyniósł blisko 200 tysięcy złotych, z czego, jak słyszeliście wcześniej, 50 tysięcy do Australii. I teraz posłuchaj, poczekaj, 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 moi drodzy. Po co ta podróż do Australii za 50 tysięcy złotych? Po co? Jak myślicie? Posłuchajcie. Jak podano, celem podróży Marty Cienkowskiej do Australii było odzyskanie cennej monety Halley Dollar z 1813 roku skradzionej z Muzeum Okręgowego w Toruniu. Wydarzenie to miało miejsce w lutym tego roku, a moneta została przekazana w polskiej ambasadzie w Canberrze. No to, moi drodzy, czyli za 50 tysięcy złotych wiceminister leci po monetę, którą mógł przywieźć, nie wiem, konsul, wicekonsul. No ludzie kochani! I <laughs> posłuchajcie, rzecznik ministerstwa Piotr Jędrzejowski oznajmił, że ze względu na uraz kręgosłupa minister Cienkowskiej zakupiono bilet zapewniający komfortowe warunki podróży. <laughs> No, moi drodzy, jak się nie śmiać? Jak się nie śmiać? Ocencie sami tę sytuację i dajcie znać, co myślicie.